W bliższych spotkaniach Radia Olsztyn obiecaliśmy Państwu, że nauczymy Was w te dwa i pół dnia podstawowego tanecznego kroku, żeby wyrobić się przed Sylwestrem. Z nami Ola Stańco, nasza redakcyjna koleżanka, ale przede wszystkim utytułowana tancerka i instruktorka tańca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dasz radę nauczyć tak raz, dwa na takim krótkim nagraniu?
Tak, damy radę. Kroki podstawowe da radę nauczyć.
Czyli krok podstawowy, czyli, czyli co, sobie po prostu stoję, bo ja to tak zazwyczaj tak sobie tam tańczymy takie disco, prawda? Tutaj ręka nie przeszkadza sobie. Proszę panowie, proszę panie.
Zrobimy sobie krok podstawowy do przodu, tak?
Aha.
Będzie to taniec disco samba.
Czyli nie na boki.
Ty jako partner zaczynasz od lewej nogi, tak?
Mhm.
Ja jako partnerka od prawej, tak?
Od tej, dobrze. Okej.
I teraz będziemy mieli kroki do przodu, tak? W trzymaniu otwartym, czyli za dłonie.
Mhm. Czyli trzymamy się tak, o tak, w ten sposób, dobra. I co? I ja mam wystawić lewą nogę do przodu.
Tak, lewą do przodu, do przodu, dostawiasz prawą, tak?
Dobrze, robię tak. Mhm.
Teraz robisz prawą do tyłu i lewą dostawiasz.
Mhm. I wszystko?
Tak. I teraz tylko to w rytmie trzeba policzyć.
Ja cię nie mogę. To liczmy w takim razie, powoli tylko.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tylko, drodzy Państwo, nie patrzeć pod nogi, czyli na początku patrzeć pod nogi, żeby się nie pozderzać, a potem to trzeba mieć kontakt wzrokowy, prawda?
Tak, dokładnie.
Czyli raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jakie to wszystko proste. I mamy imprezę załatwioną, czy jednak nie? No jednak nie, no bo tak sobie samemu możemy sobie stać i podrygiwać i okej, i to już jakoś wygląda, ale jeżeli tańczymy z partnerką, no to jakiś obrót by wypadało zrobić.
Tak, zrobimy sobie obrót do wewnątrz, czyli ten obrót, który zazwyczaj panowie wykonują na imprezach.
Mhm, a zrobimy to tak, żebym nie urwał ci ręki w nadgarstku, bo to też chyba jest problem u wielu panów, że oni tak na siłę próbują okręcić i jeszcze raz okręcić i to w ogóle jeszcze fajniej, jak jeszcze za trzecim razem.
Tak, najważniejsze jest przygotowanie do obrotu, tak? Czyli unosimy dłoń na tyle, żeby nie zarysować głowy partnerce, ale też żeby nie było za mocno wysoko.
Okej, już się boję, ale próbujemy. Dobrze, czyli teraz ja trzymam mikrofon. Czy niektórzy trzymają w Sylwestra kieliszek z szampanem w tej ręce? Dobrze, to robimy tak.
Przy tym obrocie zmienimy sobie na krok podstawowy do boku, tak? Czyli pamiętaj, jako partner od lewej, ja od prawej, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Okej. Raz.
I teraz zrobimy sobie obrót, tak, czyli przygotowanie naszej dłoni i załamujemy do środka.
Mhm. Czyli robię tak, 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 tak.
Raz, dwa, trzy, cztery i opuszczamy.
Jak to wychodzi fajnie, drodzy Państwo.
Cztery, tak. I teraz przygotowanie, odkręcenie i obrót.
E, tak? Mhm. Fenomenalna sprawa. I tak sobie możemy raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, Da się zrobić do Sylwestra? Da się zrobić. Gdzie trenujemy? Czy trenujemy w kuchni, czy może w pracy sobie ten krok? Bo to jest strasznie proste.
Mhm. Trenujemy w każdym miejscu, które się da.
Czy trzeba liczyć do ośmiu, bo w Sylwestra z tym może być, im dalej w las, tym może być trudniej. Czy do czterech wystarczy?
Niektórzy dzielą sobie na cztery, więc śmiało możemy policzyć sobie do czterech i, i będzie też dobrze.
No i proszę bardzo. I Sylwester raz, dwa, trzy, cztery. I tak można sobie tańczyć i tańczyć i tańczyć i robić sobie kanapki albo słuchać sobie Radia Olsztyn i tak do soboty. Ola Stańco, nasza mistrzyni tańca, mam nadzieję, że sprawiła, że Państwa Sylwester będzie udany. To pa!